Cześć, witam Was bardzo serdecznie dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i zaczynamy jak zwykle nasze codzienne poranne spojrzenie na rynki finansowe. Ja Was oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Mam nadzieję, że te osoby, które w piątek komentowały, już cieszą się tym bonusem, który wpadł. Dajcie znać w komentarzach, czy już dostaliście ten bonus za ten zamieszczony swój wpis w komentarzu z piątku. Da mi to sygnał, że faktycznie BingX wywiązuje się ze swoich obiecanych tutaj tych warunków, które postawiłem. Jeżeli faktycznie wypłacają, no to będziemy coraz częściej robić takie konkursy, żeby szczególnie osoby początkujące mogły sobie bardziej potradować za jakieś bonusy, takie darmowe fundusze, żeby nie musiały ryzykować na początku swojego kapitału. Myślę, że to jest akurat bardzo fajny moment, no a przy okazji można coś tam dla siebie też ugrać. Nie jest tego dużo, no ale pięćdziesiąt U S D T na start, myślę, że to jest fajna opcja, a jeżeli ktoś traduje, to również inne bonusy może zgarnąć. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak Bitcoin się nam zachowuje, że cały czas jest w trendzie spadkowym, póki co nie wygląda to fajnie. Ja wczoraj rozgrywałem dwie pozycje, tutaj praktycznie macie pokazane momenty, w których ja wchodziłem. Wchodziłem tutaj po pierwsze tutaj w okolicy niecałych dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy, później miałem jedną dokładkę właśnie w tym miejscu, no i drugą dokładkę, która się nie otworzyła dużo wyżej, w okolicach dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy. No i koniec końców przy tej podbitce dwie pozycje były otwarte. No i tutaj przy zjeździe poniżej dziewięćdziesiąt cztery tysiące, gdzie ja przesuwałem systematycznie stop lossa, no zamknęło mi przy tej odbitce. No ja się cieszę, bo liczę, że możemy dzisiaj dostać jakąś fajną podbitkę i w końcu złamiemy trochę tutaj ten trend spadkowy, no ale o tym myślę za chwilę. Lećmy sobie teraz już do wszystkich tutaj wskaźników, przejrzyjmy te strony, od których zawsze zaczynamy. No i CoinMarketCap, gdzie Bitcoin praktycznie stoi w miejscu od wczoraj, natomiast Ether no od wczoraj prawie jeden procent na plus, więc widać delikatną tutaj odklejkę Ethera. E, warto zwrócić uwagę, że nasz staruszek M K R dzisiaj wykręcił najlepszy wynik w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, jest to prawie dziesięć procent. No a natomiast hype, no nie jest zbytnio hypowany i tutaj traci dzisiaj trzynaście procent, więc dosyć sporo. A my lećmy dalej. Zobaczmy sobie teraz wskaźniki Maximusa, które pokazują nam po pierwsze odpływ stablecoinów. To jest ciekawa sytuacja.
Tych stablecoinów było ponad trzysta milionów dolarów, więc trochę sporo. Dodatkowo wpłynęło siedem tysięcy bitcoinów na giełdy, co może faktycznie sugerować chęć spadku, no ale pamiętajcie, wskaźniki o przepływach stablecoinów i bitcoinów trzeba wziąć zawsze z dużą dozą tutaj w cudzysłowie, żeby faktycznie się nie naciąć. Różnie pokazują te wskaźniki, no ale myślę, że warto wspominać o tym, co się tutaj dzieje, szczególnie że faktycznie są te ruchy nieco większe niż zawsze. No i warto też zobaczyć, że wczoraj trochę tutaj indywidualni kupujący jednak się wystraszyli tymi spadkami. No i chwilowo wskaźnik C B R pokazuje, że jednak instytucje przeważają na rynku krypto, no a indywidualni kupujący mocno się wycofali. Lećmy dalej, wskaźnik strachu i chciwości trochę to potwierdza, bo spadliśmy tutaj na poziom strachu, aktualnie poziom czterdziesty czwarty, a Altcoin Season Index stoi w miejscu, poziom czterdziesty siódmy, więc tak wygląda aktualnie sytuacja. No i lećmy teraz do mapy likwidacji. No patrząc tutaj typowo lokalnie, no to widać, że tych likwidacji tutaj w okolicach dziewięćdziesięciu trzech tysięcy jest sporo. No i aż dziwne, że wczoraj przy tym zejściu tego nie zebraliśmy, więc bardzo możliwe, że dzisiaj jeszcze między porankiem a popołudniem to zbierzemy. A dlaczego, to za chwilę wam powiem. No i lećmy sobie zobaczyć w liczbach, jak to wyglądało. No i tutaj już troszkę lepiej, no bo w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zlikwidowano ponad dwieście, ponad sto dwanaście tysięcy pozycji na dźwigni na łączną kwotę dwieście siedemdziesiąt sześć milionów dolarów, z czego longów zlikwidowano dwieście pięć milionów, a shortów powyżej siedemdziesięciu jeden milionów dolarów, z czego największe pojedyncze zlikwidowane zlecenie miało miejsce na Binance i był to Bitcoin do U S D T na ponad siedem i pół miliona dolarów. No i dlaczego można dzisiaj sugerować się, że będzie dużo się działo wieczorem? No to jak sobie zerkniemy na kalendarz ekonomiczny, no to warto zwrócić uwagę, że dzisiaj o godzinie dwudziestej mamy protokół z posiedzenia Federalnego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku, więc tutaj można spodziewać się, że będą jakieś ciekawostki i może bujać trochę rynkiem, więc ja spodziewam się osobiście, że możemy dostać od rana i tutaj w popołudniu jakieś fajne wzrosty, a potem możemy faktycznie spróbować jeszcze zjechać, ale to pamiętajcie, dopiero wieczorem o godzinie dwudziestej, a do tego czasu czeka nas jeszcze ponad dwanaście godzin. No i w ciągu tych dwunastu godzin, uwierzcie mi, może wydarzyć się naprawdę sporo. I teraz lecimy sobie do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem.
I zaczynamy sobie tutaj od CryptoPotato, który pisze, że opłaty transakcyjne na Cardano wzrosły o ponad dwieście pięćdziesiąt procent w ujęciu kwartalnym, ponieważ cena i aktywność Cardano gwałtownie rosną, więc widać, że jest tutaj spore zainteresowanie, co odzwierciedla się też w opłatach. I takie właśnie zainteresowanie bardzo fajnie pokazuje, jak to wpływa na opłaty transakcyjne, chociażby było to widać na monecie Trumpa, gdzie jak momentalnie był duży hype, to tam ceny również mocno wzrosły. Lećmy do artykułu numer dwa. Na bitcoin kropka com zwycięstwo Ripple'a jest bliskie, ponieważ S E C się wycofuje. Były urzędnik S E C u ogłasza koniec walki. Czy to już w końcu doczekamy się zakończenia tego, tej telenoweli, można by rzec, między S E C-iem a Ripplem? No na pewno będę Was o tym informował, ale jeżeli faktycznie tak też się wydarzy, to można spodziewać się, że cena X R P znowu podskoczy i warto mieć to na uwadze, dlatego będę to śledził do samego końca. No i lecimy sobie teraz na A M B Crypto, który zamieścił wpis, dlaczego kryptowaluty dziś spadają, analiza kluczowych czynników stojących za trendem rynkowym. No oczywiście zachęcam Was do przeczytania jak najbardziej tego artykułu, no ale tutaj nie jest to dosyć ciekawa sytuacja, dlaczego kryptowaluty dziś spadają. One spadają od kilku tygodni tutaj, no ale myślę, że warto również przeczytać, kto tutaj stracił najwięcej i co stoi właśnie za taką sytuacją. A my lecimy już do wykresów, no bo tak jak mówiłem, tu mamy wykres Bitcoina. No ja wczoraj próbowałem rozegrać aż tutaj do samego końca, do dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt. No ale zdrowy rozsądek podpowiadał mi, że nie warto tutaj zbytnio szarżować i warto realizować zyski. Będę to powtarzał za każdym razem i będę wam wbijał do głowy, że czy tradujecie ryzykownie, czy bezpiecznie, o ile można bezpiecznie tradować, zawsze warto po pierwsze chronić kapitał, po drugie wyciągać zyski. I ja też tak wczoraj robiłem. Miałem pierwszego shorta, później odpalonego drugiego, no i systematycznie przesuwałem sobie tutaj stop lossa i w momencie, kiedy dostaliśmy podbitkę, ja, no można by rzec, że praktycznie na samym dołku, bo tutaj e, nieco od tego dołka pozamykało mi wszystkie pozycje i ja jestem bardzo zadowolony, bo mimo tego, że ten drugi Short, który był odpalony, aktualnie bym miał w zysku, no ale pierwszego by mi zamknęło na break even, więc nic bym z niego nie miał. Ja cieszę się z aktualnej sytuacji, ja już sobie usuwam tutaj te rysunki, one były stworzone tylko i wyłącznie tutaj dla osób z Discorda, aby wiedziały konkretnie, na jakich poziomach będę odpalał zlecenia. No ale tutaj też nasz wskaźnik, nasz wskaźnik, którego ja używam, zasugerował mi, że tutaj bardzo możliwe, że będzie jednak chwilowe chociaż odbicie, dlatego wtedy bardzo szybko przesuwałem tutaj na bardzo przyzwoity zysk, no i to się opłaciło. Ale póki co nie widać tutaj zbytnio chęci do jakiegoś mocniejszego wzrostu, nie wybiliśmy poprzednich szczytów, dołki są coraz niżej, no więc myślę, że jeżeli nic się tutaj nie zmieni, jeżeli o dwudziestej nie będzie jakichś ciekawych informacji, które tutaj dadzą jakieś mocno prowzrostowe reakcje, no to bardzo możliwe, że ten poziom poniżej dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy będzie złapany, więc warto tutaj być w miarę bezpiecznym. Jeżeli wchodzicie w jakiekolwiek dźwignie, pamiętajcie o stop lossach. Teraz aktualnie jest bardzo ciężki rynek do grania, dlatego mocno trzeba uważać i nie szarżować, szczególnie z dźwignią. Tak, wiem, dużo osób powie mi, że dźwignia nie ma znaczenia, ale dla mnie ma znaczenie. Mimo tego, że pamiętajcie, gramy ogólnym wolumenem, czyli stawka razy dźwignia, to dla mnie dźwignia razy dziesięć, maksymalnie razy piętnaście daje dużo większy komfort psychiczny i czasem wolę po prostu zarobić mniej, ale żeby się mniej przejmować i zaglądać tutaj na giełdy. Tak jak robiłem to wczoraj, odpalam pozycję, przesuwam sobie stop lossa i nie interesuje mnie nic więcej. Czekam na ewentualne sygnały tutaj na wskaźnikach o możliwych dołkach, o możliwych górkach i wtedy warto reagować i ewentualnie delikatnie zmieniać założenia, czy to stop lossy, czy take profit sobie ustawić, ale pamiętajcie, że zawsze jak mamy chociaż pozycję w zysku, gdzie mamy już dwadzieścia do trzydziestu procent, warto chociaż postawić stop lossa na break even, żeby nie ryzykować szybką pow-, szybkim powrotem i później likwidacją całego kapitału. Jest to bez sensu, szkoda waszych pieniędzy, szybkie podbitki się zdarzają i to możemy teraz przejść do Ethereum, gdzie mieliśmy chociażby tutaj tą podbitkę w poniedziałek, która pokazała, że można grać cały weekend spadkowo, a te spadki mogą być wyciągnięte dosłownie w kilka godzin. Dlatego tutaj też grając Ethereum, gdybym nie miał zabezpieczonego zysku, to naprawdę bym się mocno przejmował, bo by wybiło mi mojego stop lossa, którego miałem wtedy na samym początku już ustawionego, więc nie warto, e, warto pamiętać, że jesteśmy tu tylko i wyłącznie po to, żeby zarobić. Nic więcej nas nie interesuje, chyba że macie tyle kapitału, że dla was to jest zabawa i możecie pobawić się w tracenie pieniędzy, czego wam oczywiście życzę, żebyście mieli tyle kapitału, żebyście mogli się w taką grę pobawić. A my lecimy tutaj do analizy Ethereum. No i tak jak mówiłem, Ethereum ma tutaj swoje ciekawe poziomy i chociażby jest to poziom dwa tysiące siedemset dolarów, którego ja tutaj wczoraj obserwowałem, co się dzieje, bo tutaj dostaliśmy dosyć ciekawe wzrosty, no ale tak jak mówiłem, ja wczoraj wolałem zaryzykować trochę bardziej w Bitcoina i to się opłaciło, bo Ethereum straciło procentowo patrząc dużo mniej niż właśnie Bitcoin i warto zwrócić uwagę, że gdybym dzisiaj chciał rozgrywać shorta, to pewnie bym bardziej wolał rozgrywać Ethereum lub jakiegoś innego altcoina, z uwagi, że jednak dominacja już jest powyżej sześćdziesięciu jeden procent. Wczoraj dominacja była praktycznie ponad pół procent niżej, co fajnie tutaj pokazało dużo lepszy spadek Bitcoina niż Ethera. Dzisiaj bym bardziej nastawiał się na Ethereum, chociaż widać, że już zaczyna się coś dziać, już dobijamy do tej magicznej granicy dwa tysiące siedemset dolarów. No i może być tutaj naprawdę ciekawie, więc ja dzisiaj będę raczej cały czas przed komputerem, również wieczorem mamy tutaj na Discordzie live'a, więc warto się przygotować na dzisiaj nieco większą zmienność. A my lecimy dalej, bo trochę tutaj zaczynam przeciągać. No i zacznijmy sobie od X R P, które wczoraj zaliczyło bardzo fajny również spadek. No a spadek do jakiego poziomu? No do poziomu, o którym ja już też ostatnio mówiłem, poziom dwa czterdzieści sześć i tutaj mamy też fajnie wyłapany właśnie ten zjazd i to jest też fajna sytuacja, no bo mamy chwilowe odbicie, ale jakbyśmy sobie spojrzeli tak czysto tutaj bez żadnych wskaźników, no to widzimy, że ta pochyła jest w miarę równa, no i póki co nic się tutaj aż takiego nie dzieje, ale jeżeli byśmy sobie odpalili tutaj drugi wykres X R P, no to widać, że dostaliśmy zjazd właśnie do tej czerwonej linii, jak sobie oddalimy na interwał dzienny, To widzimy tutaj z tego Fibo, mamy właśnie tą czerwoną linię, o którą, o której ja mówiłem już tutaj na początku tygodnia. Bo na początku tygodnia mówiłem też o X R P i mówiłem właśnie, że fajnie reagujemy na tą pomarańczową linię. No i prawdopodobnie dostaniemy zjazd aż tutaj do tej czerwonej linii. Nie zmienia to faktu, że mimo tego, że odbiliśmy z tej linii, ja sądzę, że możemy jeszcze raz ją zaliczyć, a co będzie dalej, no to o tym będziemy gadać w następnych dniach i tygodniach. E, wiecie, że jestem day traderem i staram się skupiać na tym, co jest tu i teraz, grać to, co daje rynek dzisiaj. Nie patrzę aż tak mocno długoterminowo, chyba że bawię się w spota, no to ale to jest zupełnie inna sytuacja. Dzisiaj widać, że trochę o poranku rynki się budzą, ale też za chwilę na live'ie porannym na Discordzie będziemy sobie patrzeć, co tam ciekawego podczas startu europejskich rynków. A my lecimy dalej, bo dzisiaj znowu się mocno rozgadałem i A G L D. A G L D. Nie, dzisiaj nie ma A G L D, przepraszam, dzisiaj miało być Algo. Algo z tego względu również sygnalizuje nam tutaj dosyć ciekawe miejsce do odbitki i jest to zero dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, czyli dwadzieścia cztery i pół centa, które już tutaj nieraz bardzo fajnie reagowało, chociażby tutaj przy tym zjeździe na początku lutego. No ale wczoraj pokazało bardzo fajny zjazd, idealnie w punkt się odbiło, no i już ponad dwadzieścia pięć i pół centa. Tutaj też nie wróżę jakichś dużych wzrostów, chociaż pamiętajcie, długoterminowy spadek kiedyś w końcu się skończy. Czy warto łapać spadające noże? Wydaje mi się, że nie. Przy takich spadkach, jeżeli ktoś posiada na spota, czy warto tutaj uśredniać cenę? Oczywiście, że warto uśredniać cenę, szczególnie jeżeli wasza cena średnia zakupowa jest wyżej niż aktualna cena, to zawsze warto uśrednić cenę, ale w granicach rozsądku. Pamiętajcie, że stablecoiny warto mieć w portfelu, warto je trzymać. Zawsze może przyjść dużo głębszy spadek. Ja nawet od jakiegoś czasu sobie ustawiam zlecenia na giełdzie BingX, mimo tego, że powiedzmy mamy tutaj Ethera za dwa tysiące siedemset dolarów, to nic nie szkodzi postawić powiedzmy zlecenie zakupowe na dwa tysiące dolarów na Etherze na wypadek właśnie takiego gwałtownego spadku, otwarcia pozycji i szybkiego powrotu. Wtedy można bardzo szybko zarobić chociażby z pięćset sześćset dolarów na jednym Ethereum, a jeżeli macie ich dziesięć, no to robi nam się pięć tysięcy dolarów. Więc jeżeli nawet trzymacie zamiast na portfelu tutaj środki na giełdzie, które używacie do tradingu, No to warto też pomyśleć o takim ustawieniu zlecenia, może w końcu też odpali. Nie mówię tu kompletnie o dźwigni, tylko o czystym spocie. Zawsze to jest jakieś zabezpieczenie na wypadek takiego spadku i mimo tego, że powiedzmy gracie jakąś pozycję i wam zlikwiduje na tem, podczas takiego spadku, no to można sobie to szybko odrobić właśnie przy takim zabezpieczaniu. Lećmy dalej. Co ja tutaj jeszcze dzisiaj mam dla was? Aptos, który dzisiaj wystartował jak rakieta. Aptos bardzo fajnie tutaj wskaźnik również wyłapał te dołki. Pamiętajcie, no wskaźniki są jakie są i tutaj było widać, że za pierwszym razem również zasugerował dołek, później dostaliśmy delikatne odbicie, kolejne zejście i znowu zasugerował dołek. No ale tutaj widać, że w połączeniu właśnie ze wskaźnika z tutaj najmocniejszymi wsparciami, czyli aktualnie tutaj mieliśmy wsparcie na pięć dolarów czterdzieści centów, no dało to kosmiczny wzrost, gdzie już mamy tutaj ponad osiem procent, a gdybyśmy tylko spojrzeli sobie tutaj aż od samego dołka do aktualnej pozycji, to jest czternaście procent. Pamiętajcie, te procenty, które tutaj się pojawiają z prawej strony, to one sugerują tutaj ostatnią zmianę w ostatnich dwudziestu czterech godzinach, więc jeżeli tutaj było liczone po dwudziestu czterech godzinach, no to procentowo wygląda to nieco inaczej, no ale warto na to zawsze też zwrócić uwagę. No i gdzie się może zatrzymać tutaj ten wzrost? To jest oczywiście za każdym razem dobre pytanie. No póki co nie ma tutaj jakiegoś konkretnego, mocniej, mocnego poziomu, gdzie by mogła cena zawrócić. Mamy tutaj najbliżej taki poziom, może od razu sobie go wyrysujemy. Jest to poziom około sześć trzydzieści cztery, gdzie chociażby tutaj na kilku tych spadkach cena była mocno wyciągana. No a patrząc tutaj typowo lokalnie, no to ostatnio też tutaj te górki zatrzymywały się właśnie w okolicach sześć trzydzieści cztery. Dodatkowo wstęga tutaj też mocno zatrzymała aktualny wzrost, no ale pamiętajcie, tutaj warto poczekać, może dopiero się Aptos rozpędza. No i ostatnia kryptowaluta na dzisiaj, bo z kryptowalut to będzie wszystko, zaraz jeszcze dwa towary, no to będzie M K R, który dzisiaj o poranku na CoinMarketCap miał największy wzrost z pierwszej setki. No i tutaj też mamy dosyć ciekawą sytuację, no gdzie bardzo szybko zostały te spadki wyciągnięte, no i wzrost również był naprawdę imponujący. I gdybyśmy sobie zobaczyli tutaj typowo od tego dołka od poniedziałku, no to jest to naprawdę spory wzrost, bo aż ponad dwadzieścia jeden i pół procenta. Pytanie, gdzie może się to zatrzymać? Po pierwsze mamy najbliższy opór na tysiąc trzysta dwa dolary. No i póki co nic się tutaj nie zmienia, więc tutaj w tym miejscu może nam coś zareagować, ale pamiętajcie, tutaj Trochę wskaźniki sugerują, jakby nam się M K R dopiero rozpędzał, więc gdybym ja miał shortować osobiście, bardziej nastawiłbym się na tę wąską strefę między tysiąc pięćset dziesięć a tysiąc pięćset czterdzieści pięć i tu bym ewentualnie spróbował ustawić jakieś zlecenie, chociaż wiem, że to jest tak bardzo wysoko, no i możemy czasem czekać dosyć długo właśnie na te poziomy. Lećmy sobie teraz do towarów, bo tam jak zwykle ciekawa sytuacja i chociażby złoto, złoto, które po raz trzeci dobija do szczytu na niecałych dwa tysiące dziewięćset czterdzieści dolarów. No i widać, że mocno nam się tutaj bije ostatnio złoto właśnie z tymi szczytami. No i tutaj możemy dosyć długo się pobawić, ale jak przebijemy ten poziom dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć, który jest tak kluczowy właśnie dla złota, no to możemy tutaj spodziewać się już dalszego wzrostu. No i dopiero później będę bawił się w wyznaczanie kolejnych oporów. Osobiście nie gram złota. Wiem, że tutaj chłopaki na Discordzie dosyć mocno cisną te złoto i zbierali tutaj wszystkie te zlecenia z dołków, ale póki co dobrze tutaj broni opór, ale myślę, że to jest tylko kwestia czasu. Gdybyśmy nawet pokusili się tutaj o wyznaczenie z tego spadku chociażby, no to jeżeli Fibo sobie wyznaczymy z tego spadku, no to zobaczcie, że idealnie jeden sześćset osiemnaście znajduje się właśnie na tym oporze, o którym przed chwilą mówiłem, czyli dwa tysiące dziewięćset czterdzieści sześć. No i tutaj będzie to na pewno kluczowe i będzie tutaj nie jeden raz jeszcze cena reagować. Mam nadzieję, że właśnie ten drugi raz już będzie reagować, ale od góry i będzie traktować ten poziom nie jako opór, a jako wsparcie, oczywiście z zasadą zamiany biegunów. No i lećmy sobie do ostatniego towaru na dzisiaj i drugiego jednocześnie, czyli gaz ziemny, który wczoraj pokazał naprawdę dużą moc. Jeżeli byśmy sobie spojrzeli tylko i wyłącznie tutaj we wtorek z samego rana, no to mieliśmy na gazie wzrost do dzisiaj ponad dwanaście i pół procent. Jest to kolosalny wzrost jak na towar. Widać, że tutaj wskaźnik również nam fajnie wyłapał ten dołek. No ale teraz pomówmy o tym, gdzie może się cena zatrzymać. No i najbliższe miejsce, no to jest właśnie cztery zero sześć, niecałe cztery zero sześć, bo dokładnie cztery zero pięć dziewięćdziesiąt dwa.
No i bardzo możliwe, że tutaj cena nam zacznie reagować i trochę zbijemy ją chociaż poniżej tutaj trzy siedemdziesiąt, ale ja osobiście całkowicie sobie gaz odpuszczam. Gaz jest dla mnie ostatnimi czasy niegrywalny. Trochę się poróżniliśmy, obraziłem się trochę na gaz ostatnio, więc sobie odpuszczam. Mamy tutaj ciche dni po tym, jak mnie trochę wywiózł i zaliczył chyba kilka stop lossów, więc trochę straciłem na gazie. No i gaz pokazuje, że jednak ostatnio jest mocno nieprzewidywalny, dlatego chętnie się będę przyglądał, chętnie będę tutaj wyrażał swoje opinie zarówno na YouTubie, jak i na Discordzie, jak i na serwisie X. No ale aktualnie nie widzę tutaj potrzeby, aby wyrzucać swoje pieniądze tutaj w trading na gazie. Kompletnie mnie to nie kręci, no i jakoś nie chcę za mocno tutaj z tym ryzykować. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj, dziękuję wszystkim, którzy lajkują, subskrybują i komentują. Wiele to dla mnie znaczy. Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie, żebym do czegoś zajrzał. Postaram się, jeżeli coś faktycznie się tam dzieje, zaglądać regularnie. Przeglądam Wasze komentarze, nie zawsze mam czas odpisywać, ale dziękuję za każdy, nawet ten negatywny. No i słyszymy się oczywiście jutro i myślę, że może być dzisiaj dużo większa zmienność, więc uważajcie na swoje pozycje, chrońcie kapitał, bo bez kapitału to jesteście tylko widzami, a tak możecie aktywnie korzystać z tego rynku, no i może coś też dla siebie wyciągnąć. Dzięki i do usłyszenia do jutra. Hej!